Więźniowie, poczekajcie, zbuduję więzienie i was tam zamknę. Tylko najpierw muszę je zbudować, bo zabójstwo to nie była dobra rzecz.
Jerry, przecież to nie ma więzienia, wypadamy stąd!
Ej, wracajcie, nie!
Uciekamy stąd! Nara, nobie!
<laughs> Widzowie, generalnie to miałem ich złapać, ale nie mam więzienia, więc muszę je zbudować, no super. Dobra, w takim razie musimy klikać i wtedy zarabiamy sianko chyba, tak? A z tego co widzę, to chyba tak, tak to działa. Dobra, pyk, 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 pyk. I teraz mamy 60 dolarków, let's go. I teraz za 60 dolarków kupimy kolejny dropper i on będzie już sam nam spadać, więc mamy dwukrotny zarobek, nice'owo. I tym samym zbudujemy zaraz sobie więzionko. Dobra, teraz 200 dolarów już mamy i kupujemy <laughs> kolejny dropper. Wow! I teraz mamy mega dropper za 120 Robux, ale na razie... Albo dobra, kupię go, to może nam dużo zarabiać. Ale gdzie są moi więźniowie? A, więźniowie! Co jest?
Uwaga, kryminalisto Jerry, wypadaj!
O, twoi więźniowie są tutaj, łapy do góry!
O nie, oni chcą mnie okraść! Ej, ja jestem policjantem, to ja powinienem was łapać.
Tu a policjantem, jak nawet nie masz swojego więzienia.
O nie.
Dobra, Jerry, bierzemy go do naszego więzienia, wsiadaj!
No, albo cię zastrzelimy zaraz, szybko!
Nie! Dobra, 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 wchodzę panowie, wchodzę. Ej, chłopaki, gdzie wy mnie bierzecie, jeśli mogę wiedzieć?
Dobra, uwaga, wybierz sobie cel, właśnie tu, właśnie tu, w tym momencie!
<laughs> Co to jest? Czemu on siedzi na kiblu? Chłopaki, wypuśćcie mnie?
Oczywiście, że nie.
O nie, Simon, może ty?
No, Fireworku, bardzo chciałem, ale...
Ej, no ale jestem policjantem,
Pa!
Nie możemy tego zrobić.
panowie. O, dobra, widzowie, to jest przesada. Jakbym mógł stąd uciec jakoś kibelkiem na przykład, albo oknem? Ej, a jak sobie Wow, kliknąłem sobie, let's go! Uciekamy, widzowie, i budujemy większe więzienie. Nie jest Jendruś? O wow, a w tym czasie jak byłem w więzieniu zarobiłem 70 tysięcy, nice. I teraz kupujemy sobie Ultra Super Upgrader, nice. Teraz buy glass jakiś, uuu, to nam pewnie doda kaski. Pyk, weapon stand, o tak! Policyjny uniform! Wow, mam to, wow! I teraz jesteśmy policjantami. Teraz pistolecik, nice. I mamy się czym bronić. Mieczyk. Oh yeah, jak zbudujemy klatkę, to od razu wsadzam w to Jendrusia. Dobra, pyk. Pokój, pierwszy pokój. <gasps> Nice, tutaj ścieżka. Jakieś stulsy, teleporcy. O, to jest do rozmowy. Zaraz, kto to jest? Jerry? Simon?
Fairout, no daj mi ten klucz w torcie, wiesz, o co chodzi, kluczyk.
A, wypadł stąd!
O, Jerry, co on robi?
<laughs> A, wypadł!
Nie, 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 czyż, o, dobrze, dobrze, dawaj go, Jerry!
Nie, nie, dobra. Bum, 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 bum. Jeszcze nie teraz, jeszcze dajcie zbudować więzienie i wtedy was tutaj wsadzę, na wieki. Dobra widzowie, rozbudowujemy to, ponieważ ci dwaj więźniowie to są niezłe gagatki. Dobra, i teraz stawiamy to, stawiamy policemana, to będzie mój pierwszy pomocnik. Schody, okej. Teraz to, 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 to. Gaśnicę mam też tu. I teraz sobie idę na górę. I nic, tutaj nie ma do kupienia, ale tu jest, kraty. Wow, one wyglądają całkiem spoczko. Teraz idziemy dalej. <laughs> I mamy Peris. O nie, to jest jakiś gościu, który tu siedzi od 60 tysięcy lat. Dobra, niech tu siedzi dalej. I teraz lecimy dalej. Mamy drugie piętro, okej. Mamy też tutaj jakieś lightsy. Czy tutaj będzie pierwsza cela? Pyk.
Okej, kupujemy teraz sobie kolejne, czyli shotgunik. O tak, to się przyda. Dobra, jestem gotowy na mój...
Fairoucik, wjeżdżamy do ciebie!
O nie, to jest cała armia złodziei! Zostawcie mnie!
Ej, uważaj!
Jerry, co on ma ten miał za shotgun?
O nie, on ma bazukę!
Bum, bum, bum!
Co jest? Bum! A masz ty więźniu, masz tu do mnie do więzienia!
Czego ty do mnie strzelasz? Nie masz szans!
<laughs> Simon!
Nie, znalazł mnie, znalazł mnie!
Bum!
Idzie tu!
Palimy go! Haha!
Nie, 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 Jerry!
Pal się jak... Dobra, teraz uwaga, Jerry. Bum, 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 bum.
Nie, nie podchodź, mam rakietnicę! Uważaj sobie!
Ej!
Uuu.
Czy ty masz jakąś kuloodporną kamizelkę?
No oczywiście, że tak.
Dobra, poddaję się, poddaję się.
No i dobrze, dlatego ja przyjmuję twoje więzienie.
Ale wiesz, że kuloodporność działa na ogień?
Nie, nie! O!
Jendruś, zabiję cię.
Dobra, więc uwaga, Jerry, tutaj jest plan taktyczny.
Ej, dobra, widzowie, ja ogólnie kupiłem snajperkę i teraz ich zastrzelę, patrzcie. O! Co oni tam mówią?
Dobra, musimy opracować plan, jak zdobyć jego więzienie, wiesz? O, i co jest?
O, Jerry, co to było?
Dostałem!
<laughs> Ło, jestem pro, dobra.
Co się stało z Jerry? Uwaga, rakieta!
Bom! O, dobra, jeszcze jeden strzał i będzie po Simonie. Simon! Wyjdź! Bom! Bom! O!
Jerry, co jest?
<laughs> Let's go!
Pokonał nas!
I teraz widzowie, ja kupuję kolejny, czyli coś takiego tutaj, nie wiem. O! To są bramy, żeby oni nie mogli uciec, jak ich złapię. Let's go! Oczywiście policja zawsze wygra. Polska policja zawsze na służbie. Dobra, idziemy na górę, pyk. Teraz pyk. 8000 kosztuje to, teraz to, teraz to, teraz to. Wow, co to jest? To jest jakaś copyrightka? Nie wiem. Dobra, kupujemy dalej. Pyk, teraz uuu, telewizorki, nice. Teraz uniform SWATA, co? Jestem służbą wojskową. O wow, to wygląda całkiem epicko. Dobra, teraz dalej. Ta ściana, ta ściana, ta ściana, ta ściana, ta ściana. Wow! I droperek, i droperek, i kolejny droperek. Ekstra dropper, nice. A teraz robimy stołóweczkę dla więźniów. Dobra, nice. I teraz to wygląda epicko. Jak zbudujemy to, to zamkniemy tu Simonka i Jerego na 100 lat z dożywociem jeszcze. O nie, o nie, o nie! Simonek, spróbuj!
Jerry,
Wow! O
Strzelaj do
wjeżdża mu!
nie, o nie.
niego!
O nie! Dawaj, dawaj!
Nie, Jerry, on ma palące coś!
O, jak ty mnie na hita?
Zginąłem!
Okej, to teraz stawiamy schody i trzecie piętro za chwilę. Tylko postawię jeszcze droperki, żeby zarabiać więcej sianka. I za chwilę, jak Sajbobek i Jerry przyjdą, to będzie ostra walka. Dobra, 14 koła. Okej, w takim bądź razie kupujemy to, kupujemy to, kupujemy to, kupujemy to. I teraz czas na trzecie piętro, wow. Benz, wow, wow.
Ej, Firebobku, czemu masz wejście otwarte do bazy?
O nie, czy wy jesteście w mojej bazie?
<laughs>
Tu, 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 gdzie jesteś?
O nie. Gdzie wy jesteście? Nie, więźniowie są w mojej bazie, trzeba się chronić. Dobra, to biorę to. Teraz pyk. Nim. Jerry, elo!
Co ty?
Benz!
Ej, bum!
Benz! O, o nie. Jendruś!
Odsuń się lepiej.
Chodzę już przez drzwi tamte. La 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 la. Hello!
Ej, jest tu, jest tu!
Aha!
O!
Boom!
Dawaj go, Jerry, dawaj!
Shotgunika! No i teraz ogień! O!
Rakieta!
Jak? Okej. Simon, siemanko!
Nie, schowaj tą broń, to wtedy ci powiem siemanko!
Boom!
To jest, co on ma?
Oj lol, to jest jakieś epickie!
Nie, uciekam stąd.
Jeruś! Boom!
Nie! Co to jest?
O! Traf!
Wow!
<laughs> Na hicika, Simon.
Dobra, Fajruchu, ręce do góry, zostaw Jerusia, zostaw Jerusia, powtarzam! O!
Boom! Na hicika.
Ma zbyt mocne bronie.
Uhu. Ej, to jest shotguno snajperka, widzę, zobaczcie. Tam jeżdżą złodzieje, patrzcie, pyk. O, dobra.
Ej, co jest? Co do mnie strzela?
Boom!
Au!
<laughs> Nubek!
Nie, Jerry, szybko wsiadaj!
Oła!
Benz!
O.
Dobra, teraz snajpereczką dobijamy. O.
Chodź tutaj, wiesz co, chodź, patrz, tyle ci pokażę, o!
Boom! Wahaha! Okej, widzowie, budujemy dalej. Teraz upgraderek i lecimy na górę. O nie, to jest jeszcze jakiś Christmas. O ja, miniganik, Simon, Jerry. Za chwilę traficie do mojego kicia.
Nie masz z nami szans, Fajrocik!
O, Jerry, a co ty robisz w bazie Simona?
Ej, wiesz co, dostałem tutaj bardzo dobrą broń, która robi takie rzeczy.
What? Okej, teraz weapon stand i teraz... O ja, czy to będzie kamizelka kuloodporna? To już wiem, czemu wy byliście tacy mocni. Bo mieliście kamizelkę. Okej, teraz buy vest za $500 000 to było. Żeby mi... Patrzcie, jak teraz mi ktoś strzeli w to, to nie umieram, co nie? To jest mega dobre. Simon, jesteś tu?
Możemy to przetestować, jeżeli chcesz.
Dawaj!
No więc w ruchu pozwól, że to przetestuję. Uwaga, więc uwaga, wezmę strzały, pół, strzelę!
O ja! Tu nie działa, nie dostałem HP żadnego damage'a.
Co? A drugi raz? Trzeci? Ej, co jest?
<laughs> Dawaj, strzelaj, strzelaj. A jak w rękę?
No, ale uwaga, trzymam w rękę i...
A, dostałem!
Dostałeś!
A, przestań mnie więźni atakować!
No, co jest? Przecież to test był, to był test!
Protokół 13, nie wolno atakować policemenów. Dobra, teraz lecimy dalej. Jak policeman przesłuchuje mnie, przecież mam prawo robić to, co chcę. Dobra, teraz cyk, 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 kupujemy. Wow, kupiliśmy całe piętro w sekundę. I mam w końcu cele, mogę ich zamknąć. Dobra, tutaj postawimy im kibelek, żeby sobie mogli siedzieć, co nie, Simon i Jerry. Tutaj kolejny kibelek. I kolejny, pyk, kibelek i to. I w tym co będzie? Kibelek i to! Kto by się spodziewał, bro. Dobra, teraz kupujemy policjanta. I teraz prisoner. <laughs> Czy to na pewno oni normalnie chodzą? Wow, ej, dobra, to jest fajne. Mogę ich zabić nawet. Ej, lol, teraz zobaczmy, co się stanie. A, dobra, pojawia się kolejny. Już! Na kibelek, na kibelek, wsiadaj. No, dobra. Więc tak, teraz tylko kupujemy sobie Rainbow Blaster. Uuu, nice'owe. I teraz M4A1, to będzie mocne. O wow, dobra, to teraz czas złapać paru Ej, czemu on wyszedł? Dobra, paru prawdziwych więźniów.
<laughs> Dobra, Jerry, czekaj na to cały czas, teraz pora wejść i zniszczyć mu to więzionko.
No i to jest dobry pomysł, ja będę więźnia udawać.
Ale uwaga, jestem...
Ej, nie ruszać się! Nie ruszać się, słyszałem to!
To ej, dobra, dobra, nic nie robimy.
Już! Nie ruszaj!
O, dobra, schowam to już.
Dobra, teraz wchodzicie do klatek więziennych, ponieważ jestem policjantem 3000, dobra, właśnie, pyk.
No idziemy.
Już, Jerry, no zrób coś.
Nie mam.
Ej, nie, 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 bez buntu!
Ej, nie, przestań, dobra, wchodzimy do celi,
Już.
<laughs> Inaczej ogniem, dobra, tu za mną, za mną.
spokojnie.
Teraz włazić do klatek, już, a ty co?
Nie, no Jerry, nie udało nam się.
Ale okej.
Masz! Dobra, i teraz zamykam was dwóch oddzielnych, Benz I bęc.
Nie, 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 nie.
<laughs> I teraz czekajcie na swoją porcję żywności. W tym czasie będę rozbudowywać Tycoon, czyli kupujemy ekstra dropperek, teraz bigger dropperek, ultra bigger dropperek i to, nice. Cały tycoonik jest zrobiony, teraz glass holder i pięknie. A ty co ty tu robisz, więźniu? Już do celi, wracaj!
Ej, pomocą, próbuję mnie spłukać w kiblu, co jest?
<laughs>
Aaa!
Co ty za traktowanie mojego przyjaciela?
O mój...
Wypuść mnie!
Nie, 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 te warunki więzienia są normalne. A ty cicho tam!
Uff.
O nie, przepraszam cię, Simon, to było zbyt mocne.
Nie, ja się palę teraz.
Nie, sorry Simon, wejdź do kibelka, tam się...
Uff, do kibelka muszę pukanko sobie zrobię.
O tak! Czy ty przeżyjesz w ogóle? Tak, dobra, nice.
Uff.
Więc nie ma gadania, więźniowie, jestem poważnym policjantem. Za dużo rzeczy złych zrobiliście, na przykład zabiliście mamę Jerry'ego itp. Dobra, teraz stawiamy dunk bed. O, to będzie takie, wiecie, do uczenia się. Dobra, nice. Więźniowie, nauka, proszę, proszę. Pyk, Simon, proszę.
Czego nauka?
No właśnie.
Za mną. Idziecie się uczyć literek. Simon już, siadaj, siadaj.
O, już, panie sierżancie.
Nice.
Ej, dobra, nie uciekam stąd, mam dość! O!
Jerry, wracaj tu!
Nie, o pomocy! O!
Oj, przesadziłem, ale dobra, Simon, ucz się języka...
A kiedy Jerry przyjdzie? Gdzie Jerry poszedł?
Jerry poszedł po mleko.
Na pewno Fairout wróci tu, bo to mój przyjaciel.
Tak, tak, on tylko po mleko wyszedł, spokojnie.
Jej, no to wracam do uczenia lekcji, tak, tak, tak.
O tak, tak, wcale Jerry nie żyje. O mój Boże, dobra, jakoś mu kiedyś to przekażę, ale teraz stawiamy path, pyk. O wow, i mamy jakąś tutaj drogę. Dobra, idziemy wyżej i czas teraz rozbudować weapon stand i machine gunek. O tak, to będzie dobre do strzelania. Brrr. No, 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 wow. I teraz kolejne to security doorsy. Oh nice. Rocket launcher? Czy to jest rakietka? Okej, teraz czas kupić conveyor i left wall. Okej, teraz... Ej, ktoś strzela do mnie!
O, mózg mi wybucha!
Ej, Simon, zabiłeś mnie swoim mózgiem! Ej, a co to jest tuxedo za pół miliona? O wow, jesteśmy siłami specjalnymi i chodzimy w garniturku, let's go. Ja tak przyszedłem na film minionków. Dobra, teraz dalej. Buy path, teraz buy barrier, buy police coś tam, right coś tam, to, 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 to. Kupujemy po prostu wszystko. Ej, czy to jest... Tak, to jest pokój dla więźniów, Simon! Jesteś tam dalej?
Cały czas tutaj jestem i się uczę.
<laughs> Mam prysznic. Simon gotowy do kąpania?
No tak, ale tyle czasu już minęło. Gdzie jest mój kolega Jerry?
Jeruś niestety... O, Jerry!
Jestem tutaj, spokojnie, wszystko dobrze.
<laughs> Let's go!
<laughs> Let's go, wrócił z mlekiem.
Last Christmas you gave me my heart and teraz me my hair i gave it away.
<laughs> Simon śpiewa pod prysznicem, bro.
Ty, ty. Nie, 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 tu nie ma wody.
Simon, wsiadaj szybko, nie! Dawaj!
O, jest woda, proszę, proszę, co to jest?
Dawaj! Zgaś go!
Nie, nie, o.
Nie!
Ej, ta woda chyba jakaś toksyczna.
<laughs> Chyba tak. Przepraszam cię, Jerry. Dobra, kop się, Jerusiu, tutaj. Odpalę ci wrzątek, dobra?
Tak, tak. Ale to parzy!
O nie, dobra, sorry, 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 pomogę ci.
Nie!
O!
Oła!
O nie, przepraszam, chciałem użyć tego. Wyruszam w dal, wyruszam w dal i kupuję sobie statuę, na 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 na, ale ona kosztuje 1,5 miliona. Co to jest za kwota? Czy ja naprawdę to jest rozbój w biały dzień? Tak, to jest rozbój. Dobra, koledzy, gdzie jesteście? Mam fajną bazę. Simon, dostajesz?
Ej, to nawet nie dolatuje do mnie, ty nubeczku.
O nie, o nie, Simon, przesadziłeś. Benz, Benz, B. O nie, o nie, o nie, o nie. Nie, nie, zabił mnie, co? Ej, to było przemocne. Okej, widzowie, teraz dokupimy za 1500 Bobux, 1, 10 milionów, wow. To jest spoczko kwota. I teraz możemy jeszcze bardziej rozbudować ataku, na przykład Freeze Ray. Ej, to jest mocne. Simon, gdzie jesteś?
Wiesz co, lecimy do ciebie właśnie.
Okej, gdzie oni mogą być?
Tun, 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 tun.
Ej, stąd?
<laughs>
Witamy z powrotem!
<laughs> Nie, nie, nie.
Co? I kto teraz wodę będzie odkręcać?
Ha, zamrożony!
Kto będzie?
Jestem zamrożony!
Zamrożoni! Haha, teraz stop, do więzienia się idziecie, raz, dwa. Okej, Jerry?
Dobra, już przestań.
Dobra, za mną. Ruszcie się, panowie.
Jak mam się ruszyć?
Ciężka sprawa.
<laughs> O nie, dobra, to w takim razie ja kupię sobie teraz Blue Fire snajperkę. O wow, to musi być <gasps> to jest snajperka, jestem ciekaw, na ile hitów ona zabija.
Nie, ale nie testuj tego na mnie, proszę.
Uuu, Jendruś, nie no nie.
Nie, proszę.
Nie, ja przetestuję, a może na Simonie? Simon?
Nie, nie, proszę, Firewalku.
No dobra, niech ci będzie. Nie, nie, nie umiem po prostu. Dalej, teraz, wow, to wygląda epicko. Statua, ale policyjna, nice. I teraz laserowy minigun? Co to jest? <gasps>
Ej, nie, dostałem!
<laughs> Dobra, panowie. Teraz to, czyli... O wow, to są jakieś jeszcze ulepszenia. Teraz to dalej, pyk. Wow, to jest jakieś wojskowe, w ogóle to już jest wyższy level policyjności. Ej, ale wy, Jerry i Simon, co wy tu robicie? Może was odmrozić?
Nie możemy się ruszać. A, no tak, teraz to się na pewno ruszę.
Nie, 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 twoje rozmrożenie się zawsze źle kończy.
O nie. O nie, przepraszam cię, Simon. Okej, teraz helikopter padł i teraz helikopter, ej, Simonek, zobacz.
Jo, jaki kozacki!
No, to jest mega, to jest specjalnie...
On jest prawie tak wysoki jak nie wiem co.
Jak Atel Olimpijska, Simon, dawaj, wejdź, to jest dla ciebie, to jest prezent.
O, dziękuję ci pięknie, tylko aktor to chyba 30 piętro, okej, wow.
Ej, żartowałem, to nie prezent! Idziesz do więzienia!
Jerry, pomóż tu, chodź tu, Jerry, szybko!
Czekaj, już wchodzę do góry, wchodzę do góry!
O nie. O nie, o nie, nie, nie. Simon, już do więzienia, teraz! Właź tu, właź tu, już, już!
Tak, właśnie, właśnie, uwaga, a masz, pyk, ej, Jerry popchnął mnie!
A! Dobra.
Masz ostatnią szansę, zostaw go!
Nie, ej, jestem w kibelku, dobra, idę.
Cicho. <laughs> I teraz Jerry, Simon. O, dobra. A! Nie, zginąłem.
Jerry, dawaj, łap go, łap go!
No tak, teraz twoja kolej, żeby cię wpakować do celi, chodź tu!
Ej. A!
Daj, let's go, idziesz do więzienia, do paczki!
Bro. Chłopaki, ale byliśmy przyjaciółmi chyba, nie?
Ale ty nas jakoś teraz nasza kolej.
O nie.
<laughs>
Dobra zemsta, Simon.
Ej, ale czekajcie, ej, w tym kibelku coś jest tak, Jerry,
Co
Co?
zobacz.
Jerry, on ma klucz w kibelku chyba, czekaj, zobaczę.
tam jest niby takiego? Otwórz to, sprawdź to.
Dobra, dobra, dobra.
O co tu chodzi?
Ej, nie, nie ma tu nic, o co tu chodzi?
Ej!
O Ohio tu chodzi.
Czekaj, Simon, odwróć się.
Panowie!
Czy ma tą super broń, która zabija na strzała?
Pum, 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 pum!
Nie! Ej, co jest? Dobra, zostajmy tu już na zawsze.
<laughs> I teraz siedźcie tutaj, koleży, ale spokojnie, będę was karmić.
O nie, to już wolę jednak nie.
Papką z KFC, haha!
Babką? Babką VR?
Tak, dokładnie, Simon. Ej, ale coś jeszcze mam do kupienia. O, nice, pyk, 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 pyk. I mamy, wow, cały zaraz tycoon wykończony. Jeszcze tutaj to chyba tylko to i to będzie all. Ej, a co to jest? To jest coś. <gasps> Wow, jeszcze tu mamy jakichś w ogóle żołnierzy. Ej, mam 4 miliony dolara, widzowie.
Ile masz?
4 miliony dolara, wow. I teraz możemy wyjść i kupić wszystko, wow. Jerry, Simon, wszystko okej?
No, dalej tu leżymy.
Dobra, spoko, Jerry. Chcesz zrobić coś może z kibelka skorzystać, coś?
No pewnie, przydałoby się.
O, dobra, czekaj. Spróbuję. O, nie mogę, Simon, czekaj.
Nie, mnie nie dotykaj najlepiej, nie, bo ty rzucasz.
Okej. Okej, sorry, Jerry, dobra. Dobra, widzowie, nieważne. W takim bądź razie kupujemy to za 600 tysięcy. Wchodzimy tutaj i kupujemy Solitary Confinement, czyli to jest izolatka? <gasps> Dobra, to jest idealne miejsce dla Jedrusia, serio. Dobra, teraz kupujemy prisonerów w izolatce i tu muszą być jakieś psychole. <laughs> To jest jakiś psychol, ja go nie chcę tu. Ej, co jest, on bije? Czy on jest jakiś poprany? A wow, co to jest? Okej, a co jest w tej... O nie, o nie, o nie, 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 jeszcze kolejny jakiś psychol. O nie, nie, spalić, o nie, to nie działa, co jest? Na hita mnie zabijają. Okej, ale jak zabiłem? I wszystkie cele są otworzone, o nie. Okej, panowie, teraz przenosimy was do nowego więzienia. Będzie spoko, fajnie, tam jest w ogóle TV, PlayStation nawet, Simon.
A jak ono się nazywa?
Tak naprawdę to nie ma, ale widzowie, dobra. Tak, PlayStation, Simon, co nie?
No to wchodzimy.
No to pokaż, gdzie to jest nareszcie.
No, 100% legit.
Ło,
Czemu to jest tak zabezpieczone?
<laughs> To są tylko drzwi, co nie? Nie patrzmy na szczegóły. Dobra, zapraszam, zapraszam.
kto tam jest w środku,
A czemu ktoś
Kolega,
Simon?
coś...
taki ziomeczek.
O, Jerry bił!
Ej! O!
A masz! O nie, o nie, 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 a masz! Dobra, otwieram klatki, wywalone. Wypuszczam więźniów. Okej, jeszcze tutaj kupujemy MKV. Wow, to jakaś broń tutaj była. Myślałem, że będzie piesek, taki wojskowy. Dobra, kolejne, kolejne, kolejne. Wow, basketball court, czyli to jest dla więźniów. Nice. Teraz stawiamy to. Benches. O wow, tutaj mamy ławeczki do więźniów. Power generator. <gasps> To nam pewnie zarabia sianko jeszcze. I jeszcze tutaj trawę. Dobra. I tam chyba kolejny kosz będzie do kupienia. Let's go. O, Simon! Przyjście pograć w kosza?
Czy to tutaj może lądować?
Tak, tak, pograjcie sobie w kosz jako więźniowie. Teraz stawiamy basketball, ścianę, najsowo i chyba wszystko mamy zbudowane. A ty, Sajbobek, za mną, chodź! Już! Więźniowie, proszę wyprać tutaj ciuchy panów policjantów. No niestety taka jest praca. Proszę.
Okej, już wszystko bierzemy.
Jasne.
Okej, nice, tutaj. O, do pralki mogę wejść, wow! <laughs> Simon.
Czemu coś wyleciało z tego?
Ej, lol, to są jakieś rzeczy w środku, nice. To też jest, wow. Ale dobra, panowie, wypraliście już? Wszystko zrobione?
No oczywiście, że tak.
Tak, tak, oczywiście.
Dobra, teraz dobry więzień, chodźcie za mną, więźniowie. I teraz dobry więzień zje sobie obiadek za to, że dobrze zrobił, co nie? Dobra, i teraz gdzie jest obiadek? Obiadek chyba będzie w tym miejscu. O tak, proszę usiąść. Ja wam przygotuję kapustę, okej? A ty, pizza, co to są za rzeczy?
Kapusta, kapusta, kapusta.
Dobra, wiecie co? Jednak na obiad mamy smażone wingsy. Czyli wy?
A, co jest? O nie!
<laughs> O nie, sorry, dobra widzowie. To było tyle. No i koniec tego tycoona.